Pani mówi, że nigdy nie używa hamulca, ponieważ wystarczy puścić gaz i ta maszyna po prostu staje w miejscu. Także możemy je karmić, możemy robić zdjęcia, ale nie możemy ich głaskać, bo mogą zaatakować. No i zobaczcie, tak wygląda prawo jazdy na renifera. Kategoria R. <laughs> Możemy od dzisiaj latać reniferami. Okej, wracamy do samochodu. Teraz pójdziemy jeździć na saniach z reniferem. Dotarliśmy. Teraz idziemy zobaczyć to miejsce. To jest nasz przewodnik. Właśnie dał nam instrukcję. Powiedział, że renifery są półdzikimi zwierzętami i mogą zrobić krzywdę. Także możemy je karmić, możemy robić zdjęcia, ale nie możemy ich głaskać, bo mogą zaatakować. O, widzicie, tam ten pan chciał dotknąć i go bodnął. Zobaczcie, to są reniferki i można zrobić sobie z nimi zdjęcie. No zobaczcie, ten nawet nie ma jednego poroża. Także pójdziemy do tamtych, tamte mają całe. <laughs> No aż strach podchodzić blisko, ponieważ to poroże mają tak ogromne, że mogą bodnąć. Tutaj pani mi dała gałązkę, mogę sobie podejść i go nakarmić. Zobaczymy, czy to się uda. O, i jest z mojej ręki, zobaczcie, jaki fajny. <laughs> Świetny jest. Ale tak jak mówię, strach podchodzić bliżej, bo może to się skończyć źle. Tam pani z naszej grupy tak blisko podeszła. <laughs> No musi być ostrożna. No a tak przy okazji, no przewodnik powiedział, że tutaj jest ubikacja, także w tym budynku można sobie skorzystać i się ogrzać. Okej, poproszę naszą panią, żeby mi zrobiła zdjęcie z tym reniferem. Okej, teraz się zebraliśmy wszyscy, żeby posłuchać instrukcji.
The instruction for the sled ride.
Oto instrukcja bezpieczeństwa. Tak jak wam mówiłem, pamiętajcie, renifery są półdzikimi zwierzętami.
So as I told you, remember that reindeers are semi-wild animals. So when you are next to them, behave calmly, no running, shouting, or sudden movement.
Więc jeśli jesteś obok, zachowuj się spokojnie. Nie biegaj, nie krzycz, nie ruszaj się gwałtownie. Mogą się przestraszyć i mogą zareagować kopiąc lub bodąc.
They can get scared and they might react by kicking or hitting. With the same reason, always before you touch a reindeer or ask me or my colleague Erika,
I z tego samego powodu zawsze zanim dotkniesz renifera, zapytaj mnie lub moją koleżankę Erikę, a ci powiemy, czy to ładny renifer, czy nie.
we can tell you is it a nice reindeer or not. Then, this is the sled you will be riding in.
Więc cieszę się, że będziesz jechał.
Remember to never stand in the sled, so don't go inside by walking.
Pamiętaj, aby nie wchodzić do środka na stojąco. To niebezpieczne, ponieważ jeśli renifer się poruszy, możesz spaść i zrobić sobie krzywdę.
Safe, because if the reindeer moves, then you might fall off and hurt.
Więc nigdy nie stój w saniach, ale wejdź do nich tak jak teraz pokazuję.
So never stand in, but go inside by sitting, like this.
Jest to łatwiejsze, jak siedzisz z przodu, bo tu jest niżej.
It's easier if you sit here in the front because this is lower. Then you go back all the way, and it's two people in one sled,
I cofasz się do końca. Będą dwie osoby w jednych saniach, ale jeśli mają małe dziecko, mogą jechać w trójkę.
two adult people, but if it's a small kid together, it can be with the two parents.
And uh, you have a very small
Wy macie bardzo małego, więc możecie jechać całą rodziną. Więc dwie osoby, wyjątek małe dziecko. Wtedy możecie jechać w trzy osoby.
When you are during the ride,
Kiedy będziesz już jechał, pamiętaj trzymać ręce i nogi cały czas w środku, ponieważ czasami bok sani w coś uderza, a jeśli masz coś na zewnątrz, możesz dostać ogrodzeniem.
inside at all times. Not even like this. Outside, you might get the fence on your So, and the nice part, you will be driving the reindeer yourself.
Więc lepiej trzymaj wszystko w środku. I teraz miła część. Będziesz sam prowadził swojego renifera.
And how you do it is with this rope.
Będziesz to robił tą liną. Jest ona połączona z szyją renifera.
This is connected to the reindeer neck.
Damy ci ją na starcie i będziesz trzymał ją cały czas w dłoni.
We will give this to you at the start and keep it in your hand the whole time, because this is all the control you have over the reindeer.
Bo to jest cała kontrola, jaką masz nad reniferem.
And with this you can do a few things.
I dzięki temu możesz zrobić kilka rzeczy. A jedną z nich jest zwolnienie.
And one is to slow down, and you do it by pulling the rope.
Robisz to przez pociągnięcie liny.
Then the other one is if the reindeer stops, you can make it move by swinging the rope sideways like this, in a way that it touches the back of the reindeer.
Druga rzecz, jeśli renifer się zatrzyma, możesz sprawić, by się ruszył. Kołysząc liną na boki w taki sposób, aby dotykała tył renifera.
If the rope don't touch the back, it's like not doing it.
Jeśli lina nie dotyka grzbietu, to jest tak, jakbyś nic nie robił.
And, uh, then if the reindeer walks, it's working okay.
A jeśli renifer idzie dobrze, nie musisz nic robić. Po prostu trzymaj linę w dłoni trochę luźno.
You don't need to do anything, just keep the rope in your hand like this, a little bit loose.
Nie aż tak bardzo, że pójdzie pomiędzy nogi renifera, lub tak, że wejdzie pod narty sani, ale mniej więcej tak.
Not so much loose, just a little bit, like this. So let's repeat all together. How can you slow down?
Więc powtórzmy wszyscy razem. Jak możesz zwolnić?
Yeah, pull the rope.
Pociągnąć linę. A jeśli renifer się zatrzyma, co możesz zrobić?
And if the reindeer stops, what can you do? Yeah. Yeah, and not like this.
Poruszać nią. Ale nie tak jak teraz, to będzie bezużyteczne.
This is useless. More like this.
Bardziej tak. Okej, zostaliśmy przeszkoleni i teraz wchodzimy na taki tor, który jest ogrodzony. Zobaczcie, tutaj jest wejście i tam są sanie z reniferami. Dobrze, weszła pierwsza tura, my musimy poczekać kilka minut, ale zobaczcie, tutaj za płotem są chyba samiczki albo młode, z takimi małymi rogami. Okej, wchodzimy.
This small, and you can take the first one if you want.
Dobra. Czyli ja będę pierwszy. Wsiadamy. Tak jak pan mówił, najpierw trzeba usiąść, teraz oczepać buty. Zobaczcie, tu są te skóry. Na nich się siedzi i jest cieplutko. Okej. Muszę zdjąć plecak. No to jedziemy sobie. Ale super.
Ekstra. Koniec wycieczki, było mega super. <laughs> Idziemy, bo inni będą wchodzić teraz. Zobaczcie, jaka kolejka się zrobiła. Dobrze, że byliśmy pierwsi. Idziemy teraz ogrzać się do pomieszczenia. Tutaj jest taki domek, tam widzę też się ognisko pali w środku. Hi.
You want some juice?
<laughs>
Berry juice.
Ah, yes, please. Mm-hmm. It's free or pay?
Ah, it's uh, one for you.
Ah, thank you. <laughs> I zobaczcie, jakie fajne pomieszczenie. Tutaj jest ognisko, można się ogrzać. Dostajemy tutaj w cenie herbatkę i takie fajne ciastko. Także ja sobie teraz zjem, a potem pójdę do ognia się ogrzać. Na ścianach są takie historyjki o reniferach. A na tych ławkach leżą poroża. Można sobie podotykać, zobaczyć, jakie to jest ostre. No jest piękne. Tam jest takie większe. Pójdziemy tam. Zobaczcie to. To jest chyba od samca. Teraz będziemy mieli półgodzinną prelekcję o reniferach. Pani opowiada.
This blood circulation in here. So that is the time when they are really sensitive. They don't want to break one because they can bleed to death. So there's blood circulation and they grow really fast, about one to two centimeters per day.
Prelekcja się skończyła, a teraz pani rozdaje prawo jazdy na prowadzenie renifera. Także chyba zdałem egzamin. No i zobaczcie, tak wygląda prawo jazdy na renifera. Kategoria R. <laughs> Fajnie, można sobie zgiąć.
I mamy prawo jazdy. Możemy od dzisiaj latać reniferami. Wróciliśmy jeszcze na chwilę do wioski Świętego Mikołaja, żeby podpisać dokumenty, bo teraz będziemy jeździć tymi skuterami śnieżnymi. Także coś musimy podpisać. Gdybyśmy coś uszkodzili, to no, będziemy po prostu musieli oddać pieniążki. Ale ogólnie nie zamierzam nic uszkodzić, więc idziemy podpisać tylko formalnie. Pani przewodnik zabrała nas teraz do restauracji, ale tutaj nie jest to w cenie, trzeba sobie zapłacić. Ale jest pyszne jedzonko, jakieś sałatki i nawet są jakieś rybki, szprotki. Wziąłem sobie te rybki z ziemniakami, z mięskiem i tutaj jakąś sałatkę. No i słuchajcie, takie jedzonko kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt euro. Dobrze, ja już zjadłem, czekam na grupę, ale powiem wam, że jest akurat minus dwadzieścia trzy stopnie. I gdybyście tutaj przyjechali, to musicie się bardzo dobrze ubrać. Mimo że mam ten kombinezon, który dostałem, to jeszcze mam moją niebieską kurtkę, potem moją czerwoną kurtkę, pod spodem mam bluzę, polar, jeszcze jakiś taki długi rękaw i dopiero podkoszulek. Także mam mnóstwo warstw i jest mi ciepło. Także pamiętajcie o tym, bo naprawdę jest tutaj zimno. Tego na filmie nie widać, ale najbardziej nogi marzną. Na szczęście mam te skarpety z merynosów, dwie pary, więc dają radę. Chociaż też czasami przemarzają i warto iść gdzieś się ogrzać do jakiegoś pomieszczenia. Aha, jeszcze taka informacja. Mimo że jest minus dwadzieścia trzy stopnie na termometrze, to odczuwalna jest minus trzydzieści jeden. Tak powiedziała nasza przewodniczka. Okej, podjechaliśmy na taki parking i teraz idziemy na pole, do lasu. Już ktoś tutaj jedzie. No i tutaj mamy cały parking skuterów śnieżnych. Pani ma pudełko z kluczykami. Tutaj są numerki, więc pewnie jakiś wylosujemy i zaczniemy jeździć. Podobno cała trasa będzie trwała godzinę. No i ma być fajnie. Pani właśnie dzwoni po pomoc, ponieważ nie chcą odpalić te skutery, tylko jeden odpalił. Jak widzicie, nawet w skuterach śnieżnych akumulatory siadają. Nie tylko mi dzisiaj, ale również tutaj w firmie. Teraz mamy szybkie przeszkolenie.
Ah non, pas du tout. Là, tu vois, il n'y a rien. Et alors...
Okej, no to wsiadamy. Ja pojadę w środku. Muszę sobie odśnieżyć. <laughs>
Ah, perfect. Oh, it was already here?
Teraz wam powiem, jak się jeździ. Wsiadamy. Tutaj jest gaz, czyli do przodu. Tutaj jest stop, wyłączenie silnika. Tutaj jest hamulec. Tutaj jest ogrzewanie rączek z jednej i z drugiej strony. Jest na maksa. Jak nie chcecie tak na maksa, to można dać na drugą stronę.
Jakoś to tak działa. I tutaj jest zapalanie, tylko żeby zapalić, musicie wyciągnąć ten przycisk. No i to jest wszystko, także naciskam gaz i będziemy jechać. Mamy zachować odległość tak dziesięć metrów, dziesięć piętnaście metrów między sobą i trzeba mieć zapięte kaski, ponieważ tutaj w lesie policja jeździ i jak nie macie kasku zapiętego, to można dostać mandat. Pani mówi, że nigdy nie używa hamulca, ponieważ wystarczy puścić gaz i ta maszyna po prostu zostaje w miejscu. Ale gdybyście chcieli awaryjnie, no to tutaj trzeba nacisnąć. Teraz pani się ubiera, pojedzie pierwsza i my za nią. Aha, i tak przy okazji, to miejsce jest po drugiej stronie drogi wioski Świętego Mikołaja, także minutka drogi i jesteście tutaj. Dobra, ruszamy. Ale fajnie! <laughs> Mega! Ale dziury! <laughs> Buja jak nie wiem. Tutaj jest stop. Trzeba się rozejrzeć. I jedziemy do lasu.
I've been high, I've been low, I've been chasing all the things I never had before, all the way down by the river. I found a place where I can drown the old you. And when you look on the horizon, what you see is what you get. A sparkle in a diamond and the southern sunset.
Tutaj dziewczyny przede mną są i trochę wolno jadą. Ale dobra, zaraz się nauczą. Okej, ruszamy dalej.
Oh, oh, I didn't know what I was doing wrong. All the things I had going on. Oh, oh, I didn't know it could be that strong. Just let go and carry on. I've been up, I've been down, I've been taking chances that I never took before. All the way up on the highest mountain.
Kolejny postój na zdjęcie. Powiem wam, że te grzane manetki i tutaj gaz jest również grzany. Tak fajnie to działa, że aż normalnie parzy. Gdybyście chcieli sobie zmniejszyć, to tutaj trzeba tymi przyciskami zmniejszyć. I wtedy już tak nie będzie parzyć. Ale ja sobie dam na maksa, ponieważ jest fajnie cieplutko. No, świetnie jest, zobaczcie. A jeśli chodzi o temperaturę, to jest ciepło. W ogóle nie zmarzłem tutaj na górze. Troszeczkę końcówki palców mi zamarzły, <laughs> ale jak tak sobie ruszam, to się odmrażają. Dobra, jedziemy! Uhu!
I didn't know what I was doing wrong, all the things I had going on. Oh, oh, I didn't know it could be that strong. Just let go and carry on. Just let go and carry on. Oh, oh, I didn't know what I was doing wrong, all the things I had going on. Oh, oh, I didn't know it could be that strong. Just let go and carry on. Oh, oh, I didn't know what I was doing wrong, all the things I had going on. Oh, oh, didn't know it could be that strong. Just let go and carry on. Just let go and carry on.
Teraz mamy postój, żeby można było sobie zrobić trochę zdjęć. Jest piękny zachód słońca. Miał być dzisiaj pochmurnie, a jednak słoneczko wyszło. Także w tym miejscu jest czas na zmianę kierowcy, jeżeli jedziecie w dwójkę. No i można sobie właśnie te zdjęcia porobić. I teraz chyba już będziemy wracać. Poza tym zobaczcie, tutaj na tym skuterze macie spory bagażnik. Można zabrać jakiś prowiant i sobie wyjechać w las. A mówiłem wam, że tutaj policja jeździ, ponieważ my jeździmy po normalnych drogach fińskich. Zobaczcie, tutaj jest nawet znak na jakieś miasto i my właśnie tą drogą jedziemy. Kemijärvi, osiemdziesiąt siedem kilometrów i Piruapa. Piruapa jest za... <laughs> Chyba już jest. Niestety źle wam powiedziałem, teraz byłem naszej pani przewodnik zapytać, co to jest za miasteczko Kemijärvi. I pani powiedziała, że to jest jezioro i tutaj nie jeżdżą samochody. To jest taka droga tylko dla właśnie skuterów śnieżnych i czasem na, chodzą na tych nartach czy coś takiego. Ale ogólnie tutaj samochody nie jeżdżą i nie mogą tutaj wjeżdżać. Dobrze, fotki porobione, możemy wracać. Teraz wam pokażę, jak się odpala. Tutaj zgasiłem naciskając i teraz, żeby odpalić, trzeba to pociągnąć do góry i tutaj naciskamy. Oczywiście możemy hamulec przytrzymać i odpalamy. Odpaliło. Dobra, wracamy do bazy.
Okej, gasimy. Super było. No i teraz tylko oddać kombinezon, zdjąć buty i do busa. Ale ogólnie mega atrakcja. Super było to safari. Polecam. I na koniec taka ciekawostka. Zobaczcie, gdzie tutaj jest umiejscowiona tablica rejestracyjna. W tym miejscu. Każdy skuter tak ma. Jestem z powrotem. Jest godzina piętnasta siedemnaście. To oznacza, że ta cała wycieczka trwała sześć i pół godziny. Niecałe sześć i pół godziny. Nagrywam telefonem, bo moja kamera GoPro zamarzła. Był komunikat, że bateria już jest zamarznięta i musiała się wyłączyć. Także no jak widzicie, jest mróz, ale trzeba się ciepło ubrać i jest naprawdę fajnie. Także wycieczka to było niesamowite. Zamarzł mi mikrofon w telefonie, także mam nadzieję, że teraz się coś nagrywa. Żegnam się z wami, jadę teraz na jakiś kemping albo do jakiegoś pokoju się troszeczkę... Kolejne podejście, bo znowu mi zamarzł telefon. No dobra, żegnamy się, jadę na kemping albo do pokoju, tak szybko wam powiem, ale najpierw się troszeczkę muszę rozgrzać. Jest minus szesnaście w samochodzie. Włączyłem Webasto, żeby za piętnaście minut troszeczkę chociaż było cieplej, chociaż zero żeby było. To będę się cieszył. Trzymajcie się, pa. Podłączyłem jeszcze przetwornicę do gniazdka, żeby naładować ten akumulator z Dometica. Powiem wam, że wychodzi komunikat, że jest za niska temperatura, żebym mógł być naładowany i piszczy. Także nawet go nie naładuję teraz. Nie no, nie sądziłem, że niskie temperatury takie szkody potrafią zrobić. To tak w ramach ciekawostki, już naprawdę kończę. Gaszę to. Jeszcze się napić nie mogę, bo woda mi zamarzła. Zobaczcie, sam lód. Grzeje nogi. Wszędzie mi ciepło, tylko w palce zimno. To jest taki czuły punkt. Palce u nóg.